Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, jak wdzięczni jesteśmy za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Byliście z nami od zawsze. Kochana mamo, dziękuję Ci za życie, które mi dałaś. Dziękuję Ci za wsparcie, czułość, dobre rady, że wierzyłaś we mnie każdego dnia, tak jak nikt inny. Stworzyłaś mi najlepszy świat. Mamusiu, Ty od pierwszych dni mnie kochasz tak jak nigdy nikt. Twa miłość jest miłością wieczną. Dziękuję Ci za wiele pięknych wspomnień, za wspaniałe dzieciństwo, wspólne zabawy, za zaangażowanie i wspieranie moich pasji. Mamuś, jestem Ci wdzięczna, że zawsze byłaś blisko, kiedy Ciebie potrzebowałam. Byłaś i jesteś moim ramieniem, w które zawsze mogę się wypłakać. Nawet bezsenne noce były zawsze nasze. Nawet wtedy, kiedy moje życie toczyło się w innym niż chciałyśmy kierunku, dodawałaś mi sił, by otrzepać się z rozczarowań i pokazałaś, jak postawić kolejny krok, aby pójść dalej. Mamo, pamiętaj, że zawsze będę twoją małą córeczką. Dziękuję za bajki na dobranoc, naukę, spełnienie marzeń, za to, że byłaś na każdym moim występie, przedstawieniu. Byłaś i zawsze będziesz moją najlepszą przyjaciółką. Tato, byłeś pierwszym mężczyzną, do którego zaśmiały się moje oczy. A moment, w którym dziś prowadziłeś mnie do tego mężczyzny, u boku którego chcę się zestarzeć, był jednym z najpiękniejszych chwil w moim życiu. Dziękuję Ci za wspaniałe dzieciństwo, zabawki oraz łakocie, które przywoziłeś wracając z pracy. Za naukę jazdy samochodem. Przy Tobie niczego nigdy się nie bałam, za Tobą wskoczyłabym w wielki ogień. Ty dobrze wiesz, że ta więź potrafi wszystko znieść, a wszystko, co dziś mam, mam dzięki Tobie. Dbasz o mnie jak nigdy nikt. Zawsze mam w Tobie oparcie. Dziękuję za wspólne wyjazdy, wspieranie mnie w moich marzeniach. Nie ma słów, którymi mogę wyrazić wdzięczność za wszystko, co dla mnie zrobiłeś i wciąż robisz. Jesteś najlepszym ojcem, jakiego mogłam sobie wymarzyć.
Kochana mamo, chciałbym ci podziękować przede wszystkim za życie. Za to, jak wiele dla mnie zrobiłaś przez te wszystkie lata. Jak wspominam te chwile, na mojej twarzy od razu pojawia się uśmiech. Dzięki tobie były one wyjątkowe. Dziękuję ci za opiekuńczość, a raczej nadopiekuńczość, że zawsze czekałaś i martwiłaś się o mnie, kiedy nie wracałem do domu na czas. Za ogromną troskę i miłość, którą mnie obdarowałaś. Zawsze próbowałaś mi wybić głupoty z głowy, a przecież było ich niemało. Wiem, że niekiedy bywało ciężko, a po twoim policzku z mojego powodu płynęła łza. A pomimo tego nasza relacja się nigdy nie zmieniła. Wiem, że zawsze mogłem na ciebie liczyć, nawet w chwilach, które młodemu człowiekowi wydawałyby się być bez wyjścia, to dzięki tobie wyrosłem na dżentelmena. Dziękuję za to, że stworzyłaś ciepły dom, do którego zawsze chętnie wracam, za obiadki, po które przyjeżdżam po pracy, za to, że przywożę ci naszego pieska i się nim opiekujesz, gdy pracujemy całymi dniami.
Wiem i jestem tego pewien, że byłaś, jesteś i będziesz przy mnie zawsze, kiedy będę cię potrzebował. Tato, jestem ci wdzięczny za to, że się poświęcałeś i niczego nam nie zabrakło. Za to, że się przebierałeś za Mikołaja, jak byliśmy mali. Za to, że jesteś, gdy potrzebuję rady prawnej. Za twoje poczucie humoru. Za wszystkie pożyczone pieniądze, które nigdy nie wróciły do twojego portfela. To ty pokazałeś mi, jak być głową rodziny. Nauczyłeś mnie, jak iść przez życie z radością. Jestem ci za to wdzięczny. Jesteś wzorem do naśladowania i człowiekiem, który zawsze potrafi naprawić wszystko. Mógłbym się od ciebie uczyć całe życie. Nie tylko jak wymienić gniazdko, czy zarządzać domowym budżetem, ale przede wszystkim siły i wytrwałości, którą okazujesz każdego dnia. Wiem, że wiesz, że nie muszę mówić nic. Dziękuję, że jesteś, byłeś i będziesz, Andrzeju. Kochamy was i dziękujemy.
Kochamy Was i dziękujemy.